Wiedza, talent do podejmowania ryzyka i wielkie pieniądze. Tacy byli, są i będą milionerzy. Rozpoczynamy casting do wielkiego powrotu milionerów. Może jednym z zawodników będziesz ty? dwanaście pytań. Dwa progi gwarantowane. Trzy koła ratunkowe. Milion złotych. Szukamy zawodników, którzy zasiądą naprzeciwko mnie. Zgłoś się już teraz i zawalcz o swój milion. Informacje w opisie tego materiału.